Oto kilka ponurych faktów o twoich ulubionych filmach świątecznych. Grincha jako dziecko grał 18-letni aktor z karłowatością. Niestety zmarł na niewydolność serca zaledwie 2 lata po premierze filmu. Wiele scen wewnętrznych w filmie Elf nagrano w opuszczonym szpitalu psychiatrycznym w Kanadzie o nazwie Szpital Riverview. Wszystkie postacie w filmie Miasteczko Halloween Tima Burtona były inspirowane halucynacjami, które miał podczas gorączki, która prawie go zabiła. Jest przekonująca teoria fanowska sugerująca, że Kevin McCallister z Kevin Sam w domu dorósł i stał się seryjnym zabójcą Jigsaw z serii filmów Piła. Pochodzenie pana Hankey świątecznej kupy z SouthPark sięga czasów, gdy Trey Parker miał 4 lata i uczył się korzystać z toalety. Jego ojciec powiedział mu, że jeśli nie spuści wody, to pan Hankey ożyje i zabije go we śnie. Podczas kręcenia filmu Grinch, gruby makijaż i protezy sprawiały, że JimCarrey czuł się, jakby codziennie był zakopywany żywcem. Stało się to dla niego tak brutalne, że musieli zatrudnić byłego agenta CIA, aby nauczył go technik radzenia sobie z torturami.